Naj, naj, najfajniejsze w tym jest to, a stosuję ten model już jakiś czas i faktycznie to mogę potwierdzić, to nie jest teoria. Naprawdę tak jest, nie? że to jest tak jak wiesz, tak jak się mówi, że za chmurami jest słońce. Jak odsuniesz chmurę, to wyjdzie słońce. I ci, I ci wszyscy goście, wiesz, tam Jezus czy Buddha to co mówili, ty to się naprawdę okazuje, że to jest prawda, nie? że jak usuniesz to, co negatywne, to na zasadzie próżni pojawi się to, co pozytywne. I właśnie między innymi jedną z rzeczy to jest zasada próżni. To znaczy, że nie możesz, mając negatywne środowisko, wprowadzać pozytywnych zmian i liczyć, że one się utrzymają, nie? po prostu nie możesz tego zrobić, musisz zrobić miejsce, czyli jeżeli chcesz... Ale środowisko definiowane jak? Jako środowisko twojego umysłu? Tak, tak, w sensie, że musisz usunąć ten syf, żebyś miał miejsce na coś innego, nie? tak jak powiedzmy musisz usunąć... Z środowisko kwasowe, żebyś mógł prowadzić środowisko zasadowe. Prze, znaczy, rozumiesz? Nie możesz trzymać środowiska zasadowego w kwaśnym środowisku. Nie? nie możesz. A nie możesz, wiesz, przelać, bo masz po prostu już już, już, już masz zajęty, już masz zajętą tą całą pojemność. Nie? I, i, I jeżeli chcesz na przykład wprowadzić, jeżeli chcesz być silny, to robić to poprzez usunięcie słabości, bo wtedy masz miejsce. Nie możesz siły nakładać na słabość. Rozumiesz o co chodzi? Jakby to jest, to jest ta zasada próżni, że coś zostawiasz i w to miejsce zapełniasz to czymś innym, nie? Więc tak naprawdę...